względów. No właśnie, czy dobrze czuję się w kościele? Zasadniczo tak, tak, oczywiście. Ja no jestem, <laughs> jak to się, jak to się śmieje, latynosem na krzywy ryj, tak? Bo należę do Świętych w Dniach Ostatnich. W Hiszpanii Święci w Dniach Ostatnich w wielu miastach, takich na przykład jak na Alicante, to głównie mieszkańcy Kolumbii albo Wenezueli, a czasami Argentyny i Brazylii, a więc a, a nas, blancos, białych, to tam jest bardzo mało. Generalnie od czterech lat jestem oficjalnie członkiem wspólnoty latynoamerykańskiej. Także nie wiem, no, jestem takim Kolumbijczykiem, tak? Tylko trochę jasnym i wyższym. No i tyle. <laughs> Tak? Generalnie jest dużo uprzedzeń w stosunku do gringos, w stosunku do blancos, jeżeli chodzi o wspólnotę latynoamerykańską. Nie tylko w Hiszpanii, również w Stanach Zjednoczonych i oczywiście w obu Amerykach. Z różnych względów, tak? Biała rasa kojarzy się z konkwistadorami,